O, sorry, part 2, bo kamera mi się rozładowała. Bo telefon, jakby to powiedzieć.
Kogucie. Cześć!
No to jest gej.
<laughs> Nie jestem gejem.
Jesteś.
Mówię.
Nie, bo on patrzy na mój ekran. O, on jest właśnie na czarnym mylu. Patrzy na mój ekran i kampi się zadowolony. Mały gówniak. Bez jednego.
Kampi się. Gęsio, gęsio.
Pal się.
Gęsio. No ej! Ty mało, gęsiu mało.
Okej.
Okej, gęsiu, gęsiu.
Ile masz HP?
Nie mówię.
Powiedz, gęsio.
Miałem. Patrz, ile miałem. Pięć.
Ej, poczekajcie, widzowie. Natan. Patrz na ekran. I na łóżko. Albo się odwróć tam na stronę patrzę.
Ale patrz, ile ma procent.
Pa na tą prostą stronę. Czekajcie, widzowie, bo ten debil mi nie pozgląda. Ten, który ma ADHD w oczach.
Ja mogę cię znajdzie.
Znajdę twoją matkę.
Jak ma imię?
Katarzyna Edgar.
Nie ma tak imię kontu.
Ona jest Edgarem. Poluje na gołych chłopaków.
Twoje tak robi.
Chyba twoją mamę.
Gęsio, gęsio.
Mordę zaklej. Ty pchlazu. Na telefonie się jemu... On ma po prostu automatic shot.
To moja wina?
No. Ty gówniar mały.
To jest mało.
No to? Dzisiaj na koniec.
Didi.